Siema, do wygrania te piękne skiny. Jedyne co trzeba zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać nick z Discorda, po czym wejść na stronę g4skins i użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia go na mojego Discorda. Powodzenia. Witam, witam. Oczywiście serdecznie w nowym odcinku ze strony g4skins. Na samym starcie tego filmu, widzowie, przypominam wam, abyście używali najlepszego kodu na stronie, czyli kodu Szymonekk, który dają plus 5% do każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start Milspec za złoty 60. Uwaga, mi dzisiaj daje, no, sraka jak nie wiadomo co, ale oby tobie widzu dało lepiej, to wszystko zależy oczywiście od szczęścia. Przypominam, że strona są pełnoletnich i wyłącznie. Na dzisiaj kontynuacja już czegoś dawno, czego nie było, bo zaczęliśmy tutaj prestiżowe tak zwane skrzyneczki i nie dokończyliśmy, zatrzymaliśmy się na tym pajączku, no to teraz idziemy do kolejnej 1640 zł. No i są tu wszystkie skiny z Marvel Fade'em, także miejmy nadzieję, że coś tutaj da takiego na przykład motylka za 9. Jakiegoś karambicika za 7700, miejmy nadzieję, że coś tutaj rzuci. Przetestujemy, zobaczymy, czy w porządku skrzyneczka, czy jednak troszkę sraka, także pierwsze otwarcie i uwaga. No jakby motylka dało na starcie, byłoby sympatycznie, ale niestety tego motylka nie ma, ale to jest profit. To jest profit. Pierwsze otwarcie i profit, budżet mamy. Idź, idź, idź. No nie. No patrz. No patrz. No tak blisko. O jest. Tragedia. I jeszcze raz. I 3000, uwaga. Idź, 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 kurde. Idź. No tak dobrze by tu było, nie? 3. O Jezu, to jest prawie 5 koła. Ej, to jest dużo. Ej, ten... Idź, idź, idź. Oj, no nie, to nie będzie, to będzie z 2. Ej, 3, no takie 1000 na minus. Taki powiedzmy 1000, coś stronę zlagowało. Budżet dało, zabrało, dobra. Dobra, stój. Okej. Okej. Czy profit to będzie raczej nie? Jest profit, jest profit, 27 zł, dobra. Jest proficik, nie ma tragedii, oddalimy sobie. No i spróbujmy teraz, oby się udało. No i flip, ale tutaj wszystko sraka, to ile dwójka? 4, oj, dużo na minus, bardzo dużo, jeszcze raz. Coś, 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 Jezu. Tragedia, 3 koła dostajemy, dobra, 8200, nie, 8200. Proszę, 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 proszę. Okej. Tylko czy to tutaj aż tak da? 8300 plus, plus, nawet plus, nawet plus. Idź tutaj i... No nie, to jest tragedia z tymi pięcioma. 5, o matko, jakie minusy. Może na fast modzie spróbujmy. 8200. O, ale już blisko. To może być profit. 7! Oj, to nie profit, bo tu 8. Dobra, 4 na raz. Przybliżymy sobie już na 100%.
3, jeszcze raz. Jezu, ja mam 7000? To będzie profit. 6, dobra. Ładnie dało. Ładnie coś tam zrzuciło. Jeszcze raz. Dobra, 3 skrzynki. Proszę. Ja cię sunę. Dwie. Nie no. Wy sobie jaja ze mnie robicie, nie? 1000, no prawie dwa koła, nie? Kurde! Dlaczego? Dlaczego? No taki piękny profit. Halo, gdzie moje pieniądze? No nie, ciężka jest ta skrzynka, ciężka jest, nie? Musimy sobie tutaj chyba na bitewkę spróbować. Musimy sobie bitewkę spróbować, bo jest naprawdę ciężko. Walimy ją. 8209 na 3. No i oby tutaj dało, tak? No nawet nie mówiliśmy w sumie o procentach, tak? No najlepszy drop to wiadomo motylek. Motylek 9, tutaj karambit, ale najgorszym itemem jest właśnie Nawaja za 8. O, 830, tutaj też tam 840, dwie nawaje te same, tylko po prostu stany. No średnio, średnio jeśli chodzi o te skiny, mogłoby coś tutaj dużo lepszego. No fajnie jakby nam wypadło, nawet taki flipek, nie? No profit. Profit już się zaczyna od tego Huntsmana, Bowie. Bowie jest na 0. No nie, 20 groszy na plus, tak? No miejmy nadzieję, że to z tej batalki da, bo może być ciężko. No i ja widzowie przypominam, że piszcie komentarz, sub, like oczywiście. No i oglądajcie do końca, bo może traficie kod na G4. Dobra, uwaga, pierwsza skrzynka, proszę, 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 proszę. Okej, ale dla każdego tak... No dobra, dla każdego powiedzmy okej, summa summarum jest fajnie. Git, bo cały czas jest git. Jest git, 4 do końca. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Tak jest, tak jest, tak jest. Jest bardzo dobrze. Proszę. Oj, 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 jest źle, jest źle. Rzuć coś, rzuć. Nie no, mi guta daje. Dobra, i w ostatniej, proszę, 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 proszę. Nie no. Nie no, tragedia widzowie jest. Z 9840 zł 22 704 zł. No niestety, test niestety można zaliczyć do nieudanych. Skrzynka jak najbardziej moim zdaniem fajna, bo czasem miała przebłyski, ale wiecie jak to jest. No nie dało. Niestety, ale nie oddało. No nic. Szkoda. Ja sprzedaję WP. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu do końca. Sadek w komentarzu. Do następnego. Hej.